Dzień dobry, ja już jestem, osiemnasta trzydzieści. Mam nadzieję, że za chwilkę ktoś do mnie dołączy tutaj, żebyśmy mogli razem kontynuować temat samodzielności. Już dużo przeszliśmy, kiedy rozmawiamy o tym, na co pozwolić, jak ustalić obowiązki, jak spróbować nie zniechęcać dziecka do ich wykonania, jak można przygotować plan na konkretną czynność, więc całkiem sporo już za nami. Dla tych z Was, witaj Dorotko, dla tych z Was i witam wszystkich, którzy już się tutaj pojawili. Bardzo mi miło, że dajecie mi tę chwilkę. Mam nadzieję, że w pewnym sensie dajecie ją sobie i swoim dzieciom. Na to liczę. Dlaczego w ogóle, może tak jeszcze tytułem wstępu i oczekiwania na... O, widzę Martę. I oczekiwania na przybyłych jeszcze. Dlaczego w ogóle jako pierwszy temat takich naszych regularnych spotkań wybrałam samodzielność? Ja pracuję w przedszkolu, między innymi pracuję w przedszkolu. To jest miejsce, w którym bardzo lubię pracować, przepraszam za powtórki. I dostrzegamy tam, ja też dostrzegam, Marta mówi, że nie słychać. Poważnie? Poczekajcie, zaraz spróbuję coś tu wymyślić. Czemu może mnie nie słychać? Mhm. To spróbujcie, jeżeli ktoś mnie jeszcze słucha, dać znać, czy rzeczywiście nie słychać, bo u mnie wszystko teoretycznie działa. Martusia, jak teraz? Um, Okej, no to y, spróbujemy, spróbuję wytłumaczyć się z tej y, samodzielności. Okay. Przepraszam za y, zatrzymanie. Y, dlaczego o tej samodzielności i jak się ma do tego y, to przedszkole? Y, oj, przepraszam. Dlaczego o tej samodzielności? Dlatego, że mam takie dwie obserwacje, kiedy pracuję w przedszkolu. Najpierw, kiedy przychodzą maluszki, czyli takie trzylatki, yy, widzę takie sytuacje, one są bardzo takie sztandarowe, kiedy wychodzimy na dwór, kiedy pomagam opiekunkom, yy, nauczycielkom z grupy yy, przygotować dzieci do wyjścia na dwór, to często te maluszki, trzylatki siadają na ławeczce w szatni i wyciągają nóżkę przed sobą. Ja czytam z tego taką, zawsze o tym mówię na warsztatach, taką wprost informację. Wyjście na dwór i ubieranie się w związku z tym wiąże się u takiego małego dziecka z zaprogramowaniem sytuacji, siadam i czekam, aż mi wszystko zrobią. Tak? No bo skoro wyciągam tę nóżkę, to znaczy, że do tej pory ktoś ją ubierał. Mamusia, tatuś, babcia, ciocia opiekunka, no ktoś to robił za tego maluszka. No zobaczcie, co się dzieje, kiedy ono trafia do grupy dwudziestki na przykład osób, dwudziestki piątki czasami.
i jest jedna lub dwie panie, nie ma kogoś, kto tak stricte się nim zajmie. I ono wtedy doświadcza takiej, takiego, wiecie, no ono, ktoś się ubiera, ktoś kogoś ubiera, a ono nie umie założyć sobie butów. Ono najprawdopodobniej umie, tylko do tej pory rodzic biegł z pomocą lub na przykład nie zadawał sobie w ogóle takiego trudu w pomyśleniu o tym, czy moje dziecko może już sobie założyć buty. Tak? Warto y, zwrócić na to uwagę, warto zwrócić uwagę na to, jak się ma w domu dziewięciolatka, czy mu się okręca szyję szalikiem, czy mu się wkłada czapunię na główkę, a to jest już synek dorastający, mamusi prawie do oczu. Yy, warto to rozważyć, tak? Czy to jest rzeczywiście coś, co tym naszym dzieciom wychodzi na dobre. I to była pierwsza taka obserwacja, o to, że yy, poczucie bezpieczeństwa i takiego poczucie sprawstwa, takie przekonanie, że mogę i dam radę, yy, u małych dzieci bierze się z nas, z tego, że my wierzymy, że one dadzą radę. Tak? No a jeśli nie wierzymy, no to nie dadzą. Tak jest taka prosta, logiczna tutaj przekładka. A druga rzecz, o której sobie myślałam o tym, że kiedy dzieci są z kolei w zerówce, czyli to są sześcio-siedmiolatki, to wielu z nas rodziców bardzo żywo interesuje się tym, czy dziecko już czyta, czy pisze, jakich, no, interesujemy się tym już znacznie wcześniej, tak? Jakich metod używa, żeby y, zacząć pisać, czytać, jak pracuje ręką, czy ta ręka kreśli szlaczki perfekcyjnie od linijki do linii i tak dalej, i tak dalej, ponieważ już widzimy w perspektywie majaczącą szkołę, tak? A do szkoły dziecko powinno być przygotowane. No i teraz jak mi się to łączy z tą całą samodzielnością? No to zobaczcie, wszystkie rzeczy, które dziecko może wykonać na rzecz domu, tak jak wczoraj mówiłam, łączenie skarpet w pary, składanie serwetek, rozkładanie sztućców, rozpakowywanie sztućców, odkładanie butów, zamiatanie, wycieranie, układanie, robienie dziesiątek rzeczy, nie wiem, yy, zdejmowanie pościeli, czyszczenie biurka, robienie dziesiątek rzeczy, które może zrobić na rzecz domu, tak naprawdę przygotowuje mu ręce do tego, żeby w przestrzeni później tej szkolnej mogło w miarę precyzyjnie pracować nad garstkiem, pracować, trzymać dobrze ołówek, trzymać dobrze gumkę i móc sobie poradzić w takim kawałku. I to jest jeden, jeden taki obszar, ale drugi, im więcej umie zrobić sobie samo, tym mniej potrzebuje do tego nas. Jak to wszystko idzie prawidłowo, to właściwie taka powinna być nasza naturalna tendencja.
Iść w stronę rozdzielania się od dziecka, żeby potem nie mieć takiego przyklejonego dwudziestoparolatka albo trzydziestodwulatki, która dzwoni do mamy z pytaniem o to, jak się ubrać na dwór, bo tak wieje na przykład, tak? No, są takie paradoksy w tym, w tym kochaniu za bardzo i to usamodzielnianie dziecka ma szansę zapobiec właśnie takim dziwactwom naszym rodzicielskim. Bardzo mi miło, że jest już Was troszeczkę. Bardzo miło się mówi, wiedząc, że ktoś po drugiej stronie słucha. Witajcie. Mam nadzieję, że się rozgościcie tutaj na dłużej. Więc ja, myśląc o wychowaniu, zawsze myślę w perspektywie na potem. Czyli w perspektywie, że jest to coś, co jest długofalowe i co tak naprawdę ma uwolnić moje dziecko ode mnie. To może na przykład w okresie nastoletnim spowodować taki rodzaj frustracji u rodzica, bo oto ja wszystko dla ciebie, tyle cię nauczyłam, tyle ci dałam, serce ci po prostu dałam, a on wybiera sam i nie jedzie ze mną na wakacje. Tak, no przecież jak to przeżyć, tak? Jak, jak to dziecko nie chce ze mną pojechać na wakacje. Wielu z nas odczuwa wtedy ulgę, ale wielu z nas odczuwa wtedy taki pierwszy rodzaj ojej, czyli zaczyna się to rozdzielenie. To bardzo dobry czas, tak? To bardzo dobry symptom świadczący o tym, że pozwoliliśmy naszemu dziecku iść swoją drogą. To dla rodzica bywa trudne, ale nikt nie powiedział, że będzie nam y, łatwo. Tak? Także y, życzę, życzę nam takich trudności na drodze. Teraz wracając do tematu, y, który rozpoczęłam wczoraj, czyli do takich propozycji tego, co można y, zaproponować w ramach obowiązków, o czym można rozmawiać y, z dzieckiem, y, w obowiązkach dostosowanych do wieku. I tylko napomnę o tym, o czym mówiłam również wczoraj. Na pewno wasze dzieci robią inne rzeczy, być może robią więcej rzeczy. To wy wiecie, na co stać wasze dziecko, tak? Więc jakby to są tylko propozycje, traktujcie to jako propozycje i pomysły. A w kolejnych naszych odsłonach wkrótce postaram się Wam powiedzieć, jak to zrobić, żeby to nie było narzucenie swojej woli dziecku pod pozorem demokracji w rodzinie, tylko żeby rzeczywiście dziecko mogło brać udział w ustalaniu tego, jakie te obowiązki ono może respektować, czy może wykonywać na rzecz rodzinnej wspólnoty.
Idziemy dalej do kolejnego etapu wiekowego. Wczoraj skończyliśmy na sześcio-ośmiolatkach, tak mniej więcej. No i dzisiaj przeskakujemy do dziewięcio-dziesięciolatków. Przypominam też o tym, że nie chodzi o to, że dmuchając dziewiątą świeczkę jesteśmy na coś gotowi. To są, wiadomo, że to są umowne granice. Tak jak mówię, wiele z naszych dzieci jest znacznie sprytniejszych, jeśli tylko pozwolimy im i damy im taką okazję. Co może robić dziewięcio-dziesięciolatek? Może przebierać pościel. To są ogromne czynności, które się wykonuje. No ale zobaczcie, skoro ma swoje łóżko, skoro pewnie często mógł sobie wybrać pościel, w którą to łóżko jest ubrane, to mając dwie ręce jest w stanie zdjąć pościel, która jest do prania i założyć następną. Nie, już nie wspomnę o tym, jaki rodzaj mięśni, całego stawu tutaj obręczy barkowej przy okazji ćwiczy, jak trzeba się mocno nagimnastykować, żeby rogi kołdry znalazły się w rogach poszwy. Całkiem solidna praca, ale dająca potem taki rodzaj, wiecie, sensownych umiejętności na życie, czyli zdejmowanie i ubieranie pościeli, tak? Dziewięcio-dziesięciolatek spokojnie może już obsługiwać pralkę. Nie jesteśmy w czasie, znaczy większość z nas nie żyje w czasach, kiedy mieliśmy w, w pralki franie w swoich łazienkach, że obsługiwanie pralki polega na przekręceniu pokrętła i wciśnięciu guzika, tak? Wrzuceniu kapsułki z proszkiem czy nasypaniu miarką, gdzie wszystko jest właściwie podane yy, yy, jak na tacy. No to teraz zobaczcie, jeśli ja zabiorę to swoje dziecko i pokażę mu raz, drugi, trzeci, następnie czwarty i piąty pójdę razem z nim, żeby ono samo to zrobiło i sprawdzę, czy da radę, no to za szóstym czy siódmym razem mogę już spróbować pozwolić mu, znaczy poprosić, żeby zrobiło to samo. Jeśli wcześniej na młodszym etapie sprawdzałam, czy dziecko potrafi rozdzielić pranie jasne od kolorowego, no to wiem też, że powinno to zrobić dobrze. I pewnie zdarzą się wpadki, ale ja pamiętam, jak mnie w początkowych latach małżeństwa jeszcze ciągle się zdarzały te wpadki, czyli nie wiem, upranie pełnej pralki białego prania z jedną fioletową skarpetką. Dawał to bardzo um, widoczny efekt w zmianie odcienia całego białego prania, a jak łatwo się domyślić, w białym była bielizna, no to um, ona nie wyglądała już jak bielizna. No, w każdym razie takie błędy zdarzają się każdemu z nas. One są po to, żeby wyciągać lekcje, tak? Żeby się czegoś uczyć. A zobaczcie, ile rzeczy, było, o ile byłoby łatwiej, gdyby dziecko mogło prać samo. Jeśli są wśród Was osoby, których dzieci robią same pranie, to chętnie Was przywitam tutaj i pogratuluję.
Dziewięcio-dziesięciolatki mogą robić zakupy zgodnie z listą. Oczywiście w takim pobliskim sklepie, tak? Niekoniecznie w sklepie, do którego trzeba jechać przez pół miasta, tak? Ale jeśli mają listy, jeśli mają odliczone pieniądze, jeśli wiedzą, ile mniej więcej to powinno wyglądać, a już wiedzą, ponieważ edukacja od pierwszej klasy yy, bazuje również na nauce wydawania yy, czy liczenia pieniędzy, no to rozumiem, że sobie tutaj spokojnie poradzą. Yy, może pomóc przygotować posiłek takie dziecko. Może zrobić kolację dla rodziny. Jeśli chodzi o kanapki, spokojnie sobie da radę. Wiele dzieci potrafi zrobić jajecznicę, ugotować. Ostatnio na naszym przedszkolu widziałam, jak na, na profilu naszego przedszkola widziałam, jak sześć, pięciolatek robił jajecznicę. Fantastycznie. Mogą zrobić jajecznicę, mogą, nie wiem, przygotować sałatkę czy pastę z czegoś, co trzeba po prostu ugnieść. Dadzą radę, tak? A po, zobaczcie, jakie poczucie sprawstwa tutaj mocno rośnie. I ostatnio Wam mówiłam, że młodsze dzieci mogą umyć samochód w środku czy posprzątać. To starsze, te dziewięcio-dziesięciolatki spokojnie mogą pomyć, pomóc umyć samochód na zewnątrz. Czy robimy to w domu, czy jedziemy na myjnię, taką, gdzie trzeba sobie na przykład samemu y, umyć, to rozumiem, że jest to do, y, do zrobienia jak najbardziej. Idziemy dalej. Dziesięcio-jedenastolatki. Dziesięcio-jedenastolatki mogą już w jakiś drobny sposób yy, zarabiać, tak? Nie wiem, właśnie sprzątając, wyprowadzając psy, przynosząc komuś zakupy. Yy, mogą, to wydaje się bardzo dziwne, znaczy mnie się wydaje to bardzo dziwne, nie wiem jak Wam, yy, mogą pakować swoje walizki. Oczywiście to nie będzie tak, że jak ja powiem jedenastolatkowi, jedenastolatek ile ma lat? Jest w czwartej klasie, czwartej, piątej. Jak ja powiem jedenastolatkowi, idź tam, Krzysiu, spakuj sobie walizkę, no to on w ogóle nie będzie wiedział, co robić. Ale jeśli ja do tej pory pakowałam jego walizkę razem z nim, robiliśmy to razem, to on już wie, że trzeba uporządkować bieliznę, znaczy każdy z nas ma jakiś inny system, tak? Ale wie, co trzeba. Czasami polega to na tym, że trzeba zrobić wspólnie listę tych rzeczy, które trzeba spakować. No to wtedy sobie spakuję. Oczywiście nikt tak nie spakuje jak ja. Równo, perfekcyjnie, wszystko się zmieści, to oczywiste. Ale to, o czym powtarzam tutaj od początku tych naszych spotkań, od czegoś trzeba zacząć, tak? Od czegoś trzeba zacząć. Ja, wiecie, znam historię, gdzie maturzyści, yy, maturzystom pakuje walizkę mama, maturzyście pakuje walizkę mama. No to, to robi na mnie wrażenie, tak? Yy, to, że i to nie polega na tym, że, że ten maturzysta czy ta maturzystka tego nie umie, bo to są bardzo często świetnie ogarnięte osoby. To polega na tym, że mama nie może odpuścić, że ona ma tak silną potrzebę kontroli tego, co w tej walizce się znajdzie i takiego myślenia, Zobaczcie, jaką, znaczy, zobaczcie, co ona wysyła pod spodem temu swojemu dziecku. Nie dasz rady spakować walizki. Tak, beze mnie. Tak jak ja spakuję walizkę, nie będziesz jej miał nigdy spakowanej. No cóż, pewnie to prawda. Tak, po prostu pojechałby z gorzej spakowaną walizką, też by przetrwał. Ten jedenastolatek może być już odpowiedzialny za zwierzęta. To znaczy może być właścicielem zwierzęcia, rzeczywiście dopilnowywać jego potrzeb, dopilnowywać jego, nie wiem, wizyt u weterynarza, karmienia, spacerów, wyprowadzania, czyszczenia miejsca, gdzie to zwierzę przebywa. No to to mamy jedenastolatki. Dwunastolatki mogą kosić trawniki. Pewnie mogą to już robić starsze dzieci, jeśli są silne też fizycznie. Mogą kosić trawniki oczywiście po uprzedniej instrukcji. Mogą pomagać rodzicom w różnych, nie wiem, wyobraźmy sobie, że robimy remont lub jakiś rodzaj przeprowadzki pokojowej. Mogą spokojnie w tym pomagać. Mogą już czyścić kuchenkę i piekarnik, czyli takie domowe, zaawansowane sprzęty. Oczywiście wymagają instrukcji, to znaczy nie można im dać, nie wiem, czegoś szorstkiego, czym całą płytę nam zjadą. Muszą dostać bardzo konkretne wskazówki, ale no, potrafimy je na pewno przekazać, tak? Mogą już robić takie skomplikowane czynności. Ym, mogą pomagać w załatwianiu różnych spraw rodzinnych, czyli takich sytuacji, kiedy trzeba do kogoś zadzwonić, o coś poprosić, coś zrobić z młodszym rodzeństwem, przypilnować młodszego rodzeństwa, to już mogą. I teraz, jeśli chodzi o starsze dzieci, jeśli są tu rodzice nastolatków, to jeżeli chodzi o starsze dzieci, to, yy, no to tu, tu rozumiem już, jeśli macie trzynastolatka i teraz przyjdzie Wam do głowy taka myśl, o, to niemożliwe, żeby on nic nie robił, coś mu muszę dać, to przygotujcie się na wojnę, z reguły, tak? Yy, przeczytam teraz kilka, yy, widzę, że to jest kilka komentarzy, superancko, bardzo się cieszę. Agnieszka pisze, że dziewięciolatka robi pranie, dopytując, czy robi dobrze i nastawia zmywarkę. Super, tak? Widzicie, jaki rodzaj yy, wy, tej rozdzielenia tej drogi, tak? Ona jeszcze pyta, czy dobrze, ale już jest na swojej drodze, tak? Już może to robić po swojemu, na swój własny użytek, ale jakby dla dobra rodziny. Czyli super, tak? Jakby taki rodzaj przyniesienia wolności. Gosia pisze, moja córka robi sama, ale dopiero teraz, a ma trzynaście czternaście lat, czyli muszę już mniejszą wdrażać. Zdecydowanie, tak? Zdecydowanie myślę, że im młodsze są wdrażane właśnie, a nie zarzucane obowiązkiem, ale kiedy dajemy, dajemy umiejętność i kompetencje, to tak jak mówię wielokrotnie, to przynosimy wolność, tak? Mają fazę bycia masterchefem i często gotują niekoniecznie zjadliwe rzeczy. No, No, mnie już rzadko zdarza się ugotować coś niezjadliwego, tak? Ale eksperymenty pierwsze bywały różne, tak? Rozumiem, że jeżeli są młodsze, to mają na to czas. Yy, MasterChef jest przed nimi otwarty. Yy, pakuje się od dawna sama, tylko, <laughs> tylko dlaczego nie bierze tych ubrań, które ja chcę? No bo to ona się pakuje, tak? Że to bardzo fajnie tutaj Marta zadała to pytanie, no bo zobaczcie, jeżeli dziecko się pakuje samo, to bierze te rzeczy, które lubi, nie te, które my uważamy, że są stosowne. I pewnie mamy rację, że gdyby wzięła dwa z długim, dwie bluzy, cztery pary spodni i tak dalej, byłaby bardziej przygotowana. No ale jak nie weźmie, to się w którymś momencie zorientuje, że kurczę, brakuje jej tej bluzki, tej, o której matka mówiła. Może następnym razem jej posłucham, tak? Czyli to są takie okoliczności, z których wyciągamy e, wnioski i uczymy się na przyszłość, tak? Jest tutaj... E... <laughs> Dorotka pisze, moja sześciolatka też się sama spakowała troszkę. E, jak poprawiłam. Ja myślę, że to jest możliwe, żeby poprawić w przypadku sześciolatki, ale dobrze nie, nie poprawiać na jej oczach, mówiąc tak, o matko, co ty nakładłaś do tej walizki, daj ci poprawię, tak? No bo wtedy tak wprost mówimy, za mała, za głupia i nie za bardzo, stroje kąpielowe i zabawki. No czyli coś, to jest najważniejsze, tak? Opowiem Wam taką y, dygresję, taką anegdotkę y, o pakowaniu się na wyjazd i korzystaniu y, z precyzyjnie spakowanej y, walizki. Ktoś na warsztatach opowiadał mi właśnie taką historię, że wysłał dziecko dziesięcioletnie na obóz żeglarski, tygodniowy albo dziesięciodniowy. Spakował wszystko, poukładał, było w woreczkach foliowych na każdy dzień zapakowane cudownie. I na, na, po tym obozie żeglarskim, po tych dziesięciu dniach, na tych Mazurach, odbierała to dziecko yy, babcia. I babcia wieczorem dzwoni do mamy i mówi tak, słuchaj, jestem pod wrażeniem tej kadry. To świetnie, po prostu świetnie, fantastycznie. Wyobraź sobie, że wszystko było wyprane, wyprasowane, porządnie złożone w walizce. No i kiedy mama tak dopytała, jak to było złożone, to okazało się, że to, to dziecko, dziewczynka to była, przez wszystkie dni obozu chodziła w tym, w czym przyjechała, tak? I wszystkie ubranka były nieskazitelnie przygotowane przez mamusię i nieruszone, tak? No i ja powiem tak, no i nic jej się tam nie stało, tak? Nie dostała liszajów, nie odpadły jej kończyny. Rozumiem, że nie było to higieniczne, tak? Ale dała sobie radę. To taka sytuacja, kiedy mama spakowała walizkę dziesięciolatce. No pewnie macie swoje takie historie, tak? Ktoś mi wczoraj, ktoś się jakoś od, odliczył z dawnych znajomych, o których Wam mówiłam, przez te live'y. Ktoś mi napisał o tym, jak wspominał, jak ja jechałam na swój pierwszy wyjazd. No może to nie był pierwszy, ale taki bardzo ważny wyjazd pod, pod namioty. I zabrałam pod, na ten wyjazd suszarkę. Nie było miejsca, gdzie było ją podłączyć. Do żadnego pnia w lesie nie dało się jej podłączyć. Zabrałam takie kapcie z pomponem. Jeszcze wtedy miałam fazę na kapcie z pomponem. No i pantofle na obcasie i takie tam różne historyjki, które do dzisiaj z moim mężem wspominamy jako taką anegdotę z tego, jak mogę postrzegać rzeczywistość. Właśnie w taki yy, niecodzienny sposób. No dobrze, yy, tyle na dzisiaj. Yy, bardzo miło mi, że byliście tutaj dzisiaj ze mną. Bardzo Wam dziękuję za komentarze. To jest kolejny kawałek yy, w mówieniu o samodzielności. Yy, Marta pisze... <laughs> Mati, jak pojechał pierwszy raz sam, spakowałam go, wrócił z rzeczami kolegów, nawet nie wiedział, że to są nie jego. No bo nie wiedział, no bo on nie widział tych rzeczy, które się pakuje, tak? A wszyscy wiemy, że większość chłopców lat sześć, siedem, osiem naprawdę w głębokim poważaniu to, w co jest ubrana, tak? Jutro spróbujemy, spróbuję Wam podpowiedzieć kilka takich trików uprzedzających, czyli jak przygotować to tło do realizacji obowiązków. To jest w ogóle bardzo długi, bardzo długi temat. Myślę sobie o tym, że może spróbujemy kiedyś z, z webinarem na ten temat. Dajcie znać, czy bylibyście chętni. Kończę już. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję i tak jak to robię w tym tygodniu od paru dni już, odsyłam Was na naszą stronę w w w kropka kuzniki kropka com kropka p l do sklepu, w którym możecie nabyć świeżuteńki, nowalijkowy kurs dotyczący rozwoju seksualnego, rozwoju seksualności dziecka. W tej chwili w części pierwszej są dost-, jest dostępnych pięć nagrań, pięć dużych części, takich prawie godzinnych i to jest czas od poczęcia dziecka po siódmą, po siedem osiem lat, a już w końcu maja będzie, pod koniec maja będzie dostępna kolejna część poświęcona w dużej części dojrzewaniu, ale nie tylko, tak? Ona jest taka, lwia część jest poświęcona dojrzewaniu, ale ma też swój przód i swoje zakończenie. Bardzo Was serdecznie tego zap-, odsyłam tam i zapraszam Was na jutro. Jeśli możecie, spróbujcie mi też dać w komentarzach, ja spróbuję może też zapytać jakoś bardziej oficjalnie, czy odpowiada Wam godzina taka jak teraz, czyli taka osiemnasta z minutami, czy bardziej odpowiada Wam późna godzina, na przykład dwudziesta druga, czy no szósta rano to nie zaproponuję, bo ja jeszcze wtedy jestem niefunkcjonalna, ale dajcie znać, czy to nie ma znaczenia, czy może piętnasta, czy może jedenasta, jeszcze przez chwilę um, mam taki czas do dyspozycji, potem będziemy się przeorganizowywać pewnie, kiedy wrócimy do pracy, natomiast jeszcze przez chwilę jest taka możliwość. Bądźcie zdrowi, dobrego czasu, do usłyszenia jutro.